Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Witajcie w bezmafijnej krainie zabaw i kasynie Don Misiaka.
Tak, tak.
Ta twarz.
Nazywam się Pysio Misiak.
Pysio misiak.
Przygotowaliśmy dla was moc uciech i niespodzianek.
O.
Przyjmijcie ten oto żeton w upominku i ruszajcie trwonić swój majątek.
Dziękuję ci, jesteś naprawdę hojny. Dobra. Wyglądasz dość znajomo.
Na święte udomowione baribale, Max. Pysio Misiak ma taką samą głowę jak ten hipnotyczny miś z talk show Eli.
Myślisz, że tamten mały misio dochował się miotu dzieci gigantów?
Sam już nie wiem, Max. Może to tylko psia intuicja, lecz sądzę, że nasz kret dowiedział się o niedźwiadkach czegoś, czego nie powinien. Trzeba go odszukać i rozwikłać tę zagadkę.
Wasze szczęście, że w tej masce nie ma otworów na uszy, bo wtedy bym usłyszał tę tajną rozmowę, którą właśnie odbyliście.
Co? Wybacz, nie słuchałem.
<laughs>
Dzięki, Pysio Misiaku.
Miłej zabawy i pamiętajcie, co wy przegracie, to my wygramy.
To mogę przegrać jeden żeton. Idziemy do rozwal szczura.
No to strzelmy sobie partyjkę. <laughs>
Z bólem serca.
Chwila, które trzeba było strzelać?
Te szczury będą wyskakiwać. Jeśli szczur siedzi cicho, nie strzelasz, ale jeśli śpiewa, pakujesz mu kulkę w łeb. KPW? Miłej zabawy.
Kapisi.
Spokojna głowa.
A, i nie z tego.
Nieźle strzelasz.
Ha.
Pani pedagog w liceum miała rację. Powinienem był zostać cynglem na usługach mafii.
Patrz, jest nagroda!
Zgodnie z reklamą, niemal całkowicie bezużyteczny magnes na lodówkę, Don Misiak.
Yeah.
Ej, znajdziemy kogoś z metalową płytką w głowie i udekorujemy mu czoło.
Dziękuję.
Oj, Max, ty naprawdę we wszystkim potrafisz dostrzec jakieś pozytywy.
Owszem, a teraz chodźmy coś ustrzelić.
Wiem, jestem świetny. A teraz idziemy zagrać w... Chwila. W Blackjacka?
Witaj, szalony misiogłowy rozdający.
Nie.
Witam, jestem Milusimisiak. Panowie grają?
Czy dywan pasuje do zasłon?
Czy dywan pasuje do zasłon?
Panowie grają?
My pytaliśmy pierwsi.
Aha.
Panowie grają?
Aha.
Panowie grają.
Spróbujmy zatem odkryć w sobie żyłkę hazardzisty.
Co my tu mamy? Powiedziałbym, że cyrk do nas zawitał, ale wiem, że nie pojawi się do przyszłego piątku, a więc przyszliście na partyjkę.
To zależy. A z kim ta partyjka?
Nazywam się Devolay, Leonard Devolay. Dodam tylko, że nie zgarnąłem tych 10 milionów dzięki szczęściu. <laughs>
To jak je zgarnąłeś? Oszukując?
Słuchaj no, króliku, Leonard Devolay nie oszukuje. Po prostu jest tak świetny.
Tak.
Dobra, co to za gra, Devolay?
Najprawdziwszy test umiejętności. Indiański poker.
A jak się w to coś gra?
Jak właściwie się gra w indiańską wariację na temat pokera?
Człowiek od razu jest dobrej myśli, gdy okazuje się, że przeciwnik nawet nie zna reguł.
Nie przyszło ci do głowy, że możemy być starymi wyjadaczami? No wiesz, takimi, co to wyjadają mózgi ludziom zbyt pewnym siebie?
Co mi tam? Sprawa jest prosta. Obaj dostajemy po karcie i umieszczamy ją sobie na czole bez zaglądania.
Czyli widzimy kartę przeciwnika, ale swojej nie.
Bystre spostrzeżenie, Szarik.
Nie mów tak do mnie.
Jeśli uważasz, że masz wyższą kartę, to obstawiasz, a pasujesz, jeśli chcesz się wycofać.
To wszystko?
Tak, a potem patrzymy, kto ma najwyższą kartę i ja wygrywam, jak zawsze.
No, skoro tak to przedstawiasz, to trzeba być kretynem, żeby nie zagrać.
Zagrajmy w indiańskiego pokera.
Chcielibyśmy wziąć udział w tej ukartowanej rozgrywce.
Nie pożałujesz tego, psiaku. Znaczy się, ja tego nie pożałuję. A, spróbuj tylko jakichś sztuczek ze swoim kumplem, a obu zastrzelę.
Brzmi uczciwie.
Oczywiście. Gdzie się tam gapisz? Gdzie ty tam się gapisz? Pytam.
Mam 10 milionów żetonów, co znaczy, że mam lepszą kartę. Stawiam wszystko.
Na drugą hipotekę domków letniskowych. Nie mamy tyle.
Wiesz, jak zrobimy pankracy? Czuję się tak pewnie, że stawiam 10 milionów do jednego. Postawisz jeden żeton i możesz wygrać całą pulę.
No to chyba mam szczęście.
Wcale nie, Scooby-Doo, albowiem ja nie przegrywam. <laughs> To jak, wchodzisz czy nie?
Gdzie ty tam się gapisz? Czuję, że oszukiwałeś. Pasujemy.
Nie chcę psuć sobie krwi.
Ktoś tu wspominał o krwi, co?
<laughs> I znowu wygrałem. To dla ciebie, mamo.
Niedługo wrócimy.
Na razie wystarczy.
W porządku, ale przysiągłbym, że jesteś psem, a nie tchórzem.
Zdarza się.
Dobra. Czyżbyś ty się patrzał tu?
Ten nos się świeci jak księżyc.
Zupełnie jak twój.
A ty zaraz zobaczysz gwiazdy do kompletu.
Czy ja tam kogoś przypadkiem nie widziałem?
Czy może rzucimy tam asapika tak sobie? Może się przyczepi? Tak dla ozdoby.
Co kropelka? Zaraz. Max, co zrobiłeś z tą kartą? Witaj, miły.
Dobra, dobra.
Panowie grają?
Oczywiście, że panowie grają.
Panowie grają.
Naszła was chęć na jeszcze trochę upokorzeń?
Tylko trochę.
Zagrajmy jeszcze raz.
Zgoda.
W porządku. Stawiam całe 10 milionów. Wystarczy, że postawisz jeden żeton. To jak, wchodzisz czy nie?
Czuję, że czwórka to niezbyt mocna karta, więc wchodzę.
Jasne, postawimy żeton.
Wybacz, Reksio, przegrałeś.
Wygrywa pies.
Co takiego? To jest oszustwo!
O czym ty mówisz, Leonardzie? Niby jak oszukiwaliśmy?
Wy...
Płać, devolaj.
Mamo, czemuś nade mną nie czuwała? Jestem skończony.
Chodźmy stąd, Max. Leonard i jego zmarła matka potrzebują chwili na osobności.
Dobra, zobaczmy, czy będziemy w stanie zagrać w rozwal szczura 10 milionów razy z rzędu i nie zemdleć.
Czyli w takim razie w pierwszym epizodzie płaciliśmy 10 tysięcy, w drugim milion, a w trzecim teraz zapłacimy 10 milionów, tak? Byłem prawie pewien, że te sumy są trochę mniejsze, ale dobra. Więc idziemy do Bosko. O, przepraszam. Do Jean-François Siusiu Majtki.
Bonjour!
Oui, oui. Oui, oui.
Cześć, Bosko.
Chcemy coś kupić.
Chcemy coś kupić.
Oui, oui, monsieur.
Poproszę urządzenie podsłuchowe.
Proszę, śmierdzi majtki, oto twoje 10 milionów.
Siusiu Majtki.
Na święty swąd świętego świętopełka. To nie są dolary amerykańskie.
Owszem, ale jest ich 10 milionów!
No właśnie.
Nagrody u misiaka naprawdę bywają pożyteczne. Zgoda. A w zamian dam wam miniaturowe urządzenie podsłuchowe.
To jest pluskwa.
W rzeczy samej.
Czy to naprawdę działa? Czy to naprawdę działa?
Taka odpowiedź wystarczy? A teraz słuchajcie, robaki. Jestem pluskwą. Przerzućcie mnie na terytorium wroga, a ja zdobędę potrzebne informacje. Tylko pamiętaj, żeby mnie zabrać z powrotem, a ja powtórzę każde słowo, każde słowo!
Będziemy wysyłać cię na misje, które mogą uchodzić za krztynkę niebezpieczne. Myślisz, że dasz radę?
Byłem w Wietnamie, synku. Nie chcesz wiedzieć, przez co przeszedłem. Mordowali Boże krówki, Boże krówki! I to nie wszystko. Widziałem ginące larwy.
O Jezu.
Larwy!
To naprawdę wzruszające.
Myślę, że dam radę. A teraz muszę się zdrzemnąć przed misją. Wsadź mnie do kieszeni. Do kieszeni, mówię!
Tylko się nie uduś.
Szybciej, robaku!
Tak jest.
Nie uduś się. Więc teraz zapisując, tak to. Żegnam się z wami. Na razie, oczywiście. Jeszcze wrócę. Muszę dokończyć ten epizod. Oczywiście grę muszę skończyć. Raczej nie muszę, ja chcę. To jest moja wola. Taka. Więc żegnam się z wami. Do następnego odcinka.